Edukacja w świecie dzikich zwierząt może wydawać się dużo prostsza niż w świecie ludzi. W lesie, na bagnach trzeba podążać za kimś, mieć solidne autorytety. Trzymać się określonych zasad, bo jeśli nie, to od razu przychodzą poważne konsekwencje. Łatwiej chyba też jest dzikim edukatorom. Możliwe, że mogą oni dużo spokojniej wykonywać swoją pracę. Nie są przez nikogo nadzorowani, a konsekwencje dla podopiecznych są bezpośrednie, naturalne. Wszystko po to, żeby potem cieszyć się samodzielnością. Umieć w różnych środowiskach znajdować siebie, mieć niezależny czas na swoją odpowiedzialność.